Po jego śmierci kozacy wybrali na swojego hetmana Jana Wyhowskiego. Jan Wyhowski uważał, że należy zerwać związki z Rosją, że należy wrócić do związków z Rzeczpospolitą. Efektem działalności Wyhowskiego jest zawarcie ugody w Hadziaczu, którą niektórzy nazywają Unią w Hadziaczu ze względu na jej postanowienia. Kazimierz Bieniewski, który przewodniczył polskiemu poselstwu, który negocjował ugodę hadziacką z Radą Kozacką, tak mówił. Uwiedli was przodkowie wasi w niewolę moskiewską, twierdząc, że jednej z wami wiary. I na tym się omylili, bo wy grecką religię trzymacie, a Moskwa moskiewską. A prawdę mówiąc, tak wierzą jak car każe, który władyków więzi zakonników, a gdy widzi skarby cerkiewne, wnet je na swój pożytek obraca. To w stanie duchownym się dzieje, a w świeckim wszyscy doznaliście, czego za Polaków nie słychać było. Starszyznę przedtem sami obieraliście, teraz car sam to robi. Z nieba orator! Wykrzyknęła na te słowa Rada Kozacka. 16 września 1658 roku podpisano ugodę hadziacką, nazywaną przez niektórych Unią Hadziacką. Przewidywała ona utworzenie z terenu województwa kijowskiego, bracławskiego i czernichowskiego księstwa ruskiego, trzeciego równoprawnego członu Rzeczpospolitej. Księstwo ruskie miało posiadać własnego hetmana, wojsko, akademię w Kijowie. Starszyzna kozacka miała otrzymać szlachectwo, a biskupi i metropolici prawosławni zasiąść w Senacie. Jak słusznie zauważył historyk Paweł Jasienica, Unię Hadziacką należy uznać za najwyższy wzlot naszej myśli politycznej w czasach popiastowskich. 22 maja 1659 roku Sejm Rzeczpospolitej zatwierdził ostatecznie układ, który zaprzysiągł król i stany obydwu stron. Rzeczpospolita stała się państwem trojga narodów. Dokument, który można postawić w jednym rzędzie obok Unii Lubelskiej i Konstytucji 3 Maja w zbiorze prawomocnych ustaw Rzeczpospolitej, mówi dosłownie: te trzy narody. Niestety, środowiska rozumiejące szansę, jaką stwarzała Unia Rzeczpospolitą, były wśród kozaków zbyt słabe. Intrygi Moskwy doprowadziły do obalenia hetmana kozackiego Iwana Wyhowskiego i zastąpienia go synem nieżyjącego Bohdana Chmielnickiego Jerzym, który ponownie uznał zwierzchnictwo nad kozakami cara moskiewskiego.
Warunki, na jakie zgodził się Jerzy Chmielnicki, sprowadzały autonomię kozaków do zera. Stepy Ukrainy znowu stanęły w ogniu. Każdy, kto się przyjrzy temu, co się działo wtedy na Ukrainie, musi uznać, tak jak Paweł Jasienica, że Unia Hadziacka była najlepszym rozwiązaniem dla kozaków. Miało powstać księstwo ruskie ze stolicą, akademią. Kozacy mieli stać się szlachtą, biskupi, duchowni prawosławi mieli zasiąść w Senacie. Powstałaby Rzeczpospolita Trojga Narodów. Olbrzymia szansa dla kozaków na stworzenie własnego państwa. Niestety została przez nich odrzucona. Tu widzimy również mądrość ówczesnych Polaków, mądrość polityków Rzeczpospolitej, szlachty, którzy byli gotowi się na to zgodzić, którzy rozumieli, że w interesie Rzeczpospolitej leżałaby taka zmiana. Gdyby powstała Rzeczpospolita Trojga Narodów, gdyby Rzeczpospolita była wzmocniona o siłę militarną kozaków, być może historia Polski i Ukrainy potoczyłaby się inaczej. No ale stało się inaczej. Kozacy zerwali ugodę hadziacką. Doszło do wznowienia działań wojennych.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.